Wygląd pokazuje.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w 10 minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedyś wstydziłam się swojego uśmiechu. Miałam żółte zęby, a moja pasta do zębów nie dawała efektu wow. Ale mój dentysta polecił mi Lacalut Perfect White.
Tak, ponieważ dzięki zaawansowanej technologii micelarnej Lacalut Perfect White trafia nawet w trudno dostępne miejsca, usuwa przebarwienia i wybiela zęby. I co najważniejsze, jest bezpieczny dla szkliwa.
Teraz uwielbiam się uśmiechać.
Lacalut Perfect White. Białe zęby, piękny uśmiech.
Duofem to najchętniej kupowany produkt na menopauzę. Zapytajmy dlaczego.
Duofem działa, łagodzi uderzenia gorąca i zmiany nastroju.
Poleciła mi go znajoma, lepiej śpię, mam więcej energii.
Duofem pomaga mi kontrolować wagę.
Duofem na uciążliwe objawy menopauzy. Jego skuteczność potwierdza badanie konsumenckie. 93% kobiet jest zadowolonych z działania Duofem. Przekonaj się i ty.
Duofem, nie daj się menopauzie.
Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie. Jak nie biegunka, to zaparcia. Jak nie ból brzucha, to skurcze i wzdęcia. Nigdy nie wiesz, czym i kiedy cię zaskoczy.
IBS dotyka ponad 10% dorosłych Polaków. Skutecznym rozwiązaniem może być Ibesan.
Ibesan jak plaster chroni uszkodzoną powierzchnię jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Wspomaga usuwanie gazów, łagodząc dolegliwości bólowe. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Wielkie emocje są zaraźliwe. Kaszel też. Mucosolvan. Wróć do formy, wróć do ludzi. 2 dni szybciej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Moja odporność ostatnio szwankuje. Kości też są słabsze.
Mnie polecono Molekin D3 plus K2, bo to kompleksowy skład w tak dobrej cenie. Dla mnie jest skuteczny. Sama zobacz wyniki badań. Molekin zdecydowanie podniósł u mnie poziom witaminy D. Mój lekarz będzie dumny.
Tak, bo Molekin zawiera witaminy D i K, które wspierają działanie wapnia. Dzięki temu dba o mocne kości, ale też o odporność. Dostępny też w oleju lnianym i w dawce Max.
Molekin. Na odporność i mocne kości.
Codziennie biorę Body Max Plus, aby mieć siłę na życie po pracy. To czas dla mnie. Dbam o odporność i zdrowie. A wspiera mnie Body Max Plus.
A nam sił do zabawy dodaje Body Max Vital 50+.
Bierz multivitaminę Body Max codziennie.
Winiary pomysł na mac and cheese z ciągnącym serem. To co pyszne, zrób szybko i ciesz się tym dłużej. Winiary pomysł na mac and cheese z ciągnącym serem. Smak, który wciąga. Szukasz pomysłu na kolację ze znajomymi? Spróbuj winiary pomysł na kebab. Smak, który wkręca.
Czemu zgodziłam się na tę randkę? Ostatnio ciągle czuję się pełna. Wieczorne jedzenie nie pomaga. Kiedy znów będę się czuć jak dawniej?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? To może być znak, że twoja wątroba nie domaga. Weź lek Essentiale Max. To najsilniejsza dawka w jednej kapsułce, która komórka po komórce przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max. Regeneruj swoje życie komórka po komórce.
Superbohaterzy!
Mama coś słabo wygląda. Zadanie specjalne? Wsparcie odporności mamy.
A nasza tajna broń?
Tylko Grinowita Forte.
Grinowita to wysoka dawka witaminy C, cynku i ekstraktów z owoców.
Zdrowo i naturalnie. A dla ciebie mam też coś pysznego. Witaminowe żelki.
Grinowita Junior na odporność i mocne kości.
Żelki superbohatera!
Grinowita. Odporność z natury.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Jest Crunchips.
Jest impreza! Taka, gdy gramy z WOŚP.
I taka z chrupnięciem. Bo sposobów na imprezę jest tyle, ile smaków Crunchips.
Lorenz. W naszych rękach.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w 3 dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czy wiecie, że pierwsza Biedronka powstała 30 lat temu? Dokładnie, to już 30 lat niskich cen. Dla mnie to wyjątkowy moment, kiedy mogę dziś powiedzieć, że to przede wszystkim wasze święto, bo to wy jesteście dla nas codzienną inspiracją i motywacją. Z okazji 30. urodzin Biedronki życzę wszystkiego najlepszego wam i niskim cenom.
30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Każdy ma swoje grzeszki. Jedni takie mega. Inni takie tyci. Niektórzy lubią sami na krawędzi. A inni raczej się dzielą. Każdy ma swoje grzeszki. Grześki. A jakie są twoje?
Magne B6 Forte. Lek z 2 razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Nowa farma zbliża się wielkimi krokami.
Kurde, to ładnie będzie.
Chcieliście więcej zwierząt?
Tak. Jako pierwsza na wybiegu lama.
Chcieliście więcej roboty?
Wow, ekstra!
A może więcej zaskakujących zwrotów akcji?
Tak!
To macie piękne marzenia.
Pojawi się mleczarnia i tajemnicza stodoła.
Ja jeszcze nigdy nie doiłam krowy.
No to pewnie wydoisz.
Kilkunastu mieszczuchów.
Czeka was orka na ugorze.
Plejada osobowości. I 40 dni walki o przetrwanie.
Czy ktoś tu upadł na głowę? Ludzie!
Życie na wiejskim poligonie kolejny raz pokaże, na co stać prostych ludzi z miasta.
Jak u babci i dziadka na wsi, tylko babci i dziadka nie ma.
Sprawdzian ludzkich słabości.
Tata będzie się ze mnie śmiał, jak to zobaczy.
I smak wygranej.
Ja już sobie wybrałam dzisiaj gniazdko.
Jedyna i niepowtarzalna farma od 6 stycznia w Polsacie.
Apap noc. Na ból przed snem.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku Coldrex Max Grip. Na grypę i przeziębienie.
Dzień dobry. Cześć. Hej.